Widzowie, i dziś będziemy grać w PCD na Roblox. To jest już dosyć dawno graliśmy ostatnio w ogóle i dawno był ostatni długi film, więc dziś zagramy w PCD w Robloxie. Na wstępie chciałbym Was zaprosić do zasubskrybowania i zostawienia lajka. Nie zmuszam. Oczywiście, jeśli macie taką możliwość, to oprócz subskrypcji i lajka podbijcie ten film, żeby był wyświetlany u większości osób. Pytajcie, dlaczego nie jestem przepisowy, ale jak widzicie, mam prawko, więc muszę uważać. I jeszcze takim autem za 23,5 tysiąca. Teraz jedziemy do Starego Jarosława. Mam nadzieję, że nie złapie nas po drodze policja, bo jedziemy 150 na godzinę. Zwolnimy. Jedziemy. Nie chcę was zanudzać, więc zrobię chwilowe cięcie. Jesteśmy już w Starym Jarosławie. Halo. Halo. Idziemy po dostawę i jedziemy do Smardzewa. Nie mówcie mi, że źle jadę. Nie mówcie mi, że źle jadę, bo jakoś trasę odnajdę.
Kolejne cięcie i widzimy się w Smardzewie. A ja witam Was po krótkim cięciu w Smardzewie i zapraszam do odcinka. Za taką dostawę z prawem jazdy zarabiamy 3978 zł. Teraz resetujemy się. Resetujemy się i idziemy przetestować. Oj, wyszedłem, ale to nic. Idziemy przetestować taksi. Pomijamy ładowanie. Nie polecam wam tego na telefonie, jak macie pada jakiegoś i gracie na telefonie, ponieważ wtedy macie wielkie lagi. A ja spełnię taksi. Dokładnie Majestica E190. My jesteśmy w Sławnie, więc idziemy na strefę 402. Oj, to nic. I czekamy na zamówienie. Kolejne cięcie, jak wleci mi zamówienie, to wtedy włączę nagrywanie. Mam już zamówienie i jedziemy do Bobrowic. No, halo, przesuwam. Jedziemy do Bobrowic. Mówiłem wam, że nie jeżdżę przepisowo, więc nie krytykujcie mnie w komentarzach, że jeżdżę pod prąd.
A my jedziemy do Bobrowic. I widzimy się po krótkiej przerwie. Ja już w Bobrowicach. Chwila, bo muszę... Nagrało mi się, bo zapomniałem włączyć nagrywanie, ale jedziemy do Darłowa, ulica Mickiewicza 26. Dlatego, że jest to dosyć daleko, widzimy się znowu po krótkiej przerwie. I dostałem mandat. D. D 13 E3. 60. Co? Prawda? Kolejny mandacik. Ja już dowiozłem klienta. I git. Tak. Jeszcze walizka. I git. 6000 złotych za taką dostawę. Czy się opłaca? Raczej tak. I przy 8 minutach filmu kończę i zapraszam Was na mojego TikToka, na którym nic szczególnego nie ma, ale jest w opisie. Niara!